Chwileczkę, już ten, bo tablecik mi się znowu zawiesił.
Drugi Ksander, czy?
O Jezu, biedny.
O kurwa, jeszcze gorzej.
Oj, ja jestem gotowy.
Nasz komitet Też jest gotowy na rozmowę.
Nie jesteście gotowi na mnie, bo ja od 3 dni jestem w takim prime i gazie, że Lorenek, oj, oj.
Ale troszkę się boisz.
Czego?
No bo...
Ciebie jak żeś dudnił kadetkę, to się wtedy bałem.
Dobra, muszę się rozłączyć, bo pomawiasz mi.
Albo wtedy, co rozumiesz, wyzywałeś Williama Bratona na radio. Aj, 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 olbrzymi idzie, kochani.
Dobra, robimy ten wyskok? Chyba nie dam rady.
Przez nią wypadł.
A nie chcesz się...
Zgłasza.
Czego?
To ja poczekam.
Póki czekaj, tak czekam na adwokata, nie?
Czekamy na adwokata, tak jest. 13 ID. Dobrze. Witam, chciałem zgłosić
520 plus 1, 10, 5 na ostatnie.
Otworzę partię z księdzem.
Dobrze, a wtedy nie masz już mamy, jak coś.
Mamo, nie zakazuj mi się rozwijać.
Nie chodzi o to. Zrobicie takie rzeczy, przez co zostaną mi odebrane prawa rodzicielskie, więc ja nie chcę się do tego <laughs> przyznawać.
Ale... Mamo, co ja mam ci powiedzieć, że to jest mój najlepszy koleżka?
No dobrze, no to się bawcie razem, ale wtedy działasz na własną rękę, no.
Mamo, zabraniasz mi wychodzić z wujkiem Belem?
Tak.
Dlaczego?
No bo to jest zła osoba, sam widzisz. Ja bym nie zjadła.
Czy lubisz zakazany owoc? Tak mi powiedz.
Ja bym nie zjadła.
Czy nie lubisz zakazanego owocu?
Nie, chyba nie.
To trochę lipa.
Dlaczego?
Nie, nic. Takie mam ostatnio religijne po prostu poczucia.
Nie no mów, może masz jakieś nawiązanie do życia, coś ten.
Nie wstydź się, Plamka, wszyscy swoi tutaj.
Tak się składa, że ja takim jestem, bo jestem żółty.
<gasps> Oh my god! Też ten młotek. Au! Au!
Odejdź. Odejdź, Kisza.
Au! Au! E? E? Au!
Sushi burger oddawaj.
Dziękuję za 20 miesiąców. Mama.
O, jak w sobotę.
Dobra, tak zrobię.
Ona jest r***na!
Gotowe.
Nie zabrałeś? No.
Udanej resocjalizacji. Ty k***a purkerowska koty. Ty szmato ja. Ty ty.
Chodź, wychodzimy z puchy. Czas się tutaj się siedzi, tu jest ten. Super.
Chyba okej. Dziękuję.
Ale co się drzesz?
Ale co ty zrobisz?
Ale co?
Co ty robisz?
Daj się złapać, daj za...
Ja idę się dalej frędzolę.
Ty, ej, ej, co jest? Staj na chwilę, co jest grane? Ej, kurwa, ej. Ale ruro.
Jezu, przestańcie!
Zaraz ci tą torbę naprawdę, zaraz zrobię...
Dziaku!
Przecież przed chwilą zamykałeś.
No nie, to Julka. Nie kradnij.
Ała!
Rubin, zostaw ten wózek.
Wujek faks.
Skąd ty masz wózek?
Tego Kimberly.
Wiadomości z ostatniej chwili! Suzy Rivers dała 14 piątką 7 Street. Suzy Rivers jest nazwana największą z Los Santos.
Tylko potrzebuję żony do tego, rozumiesz? Więc moje pytanie brzmi. Wyjdzie za mnie. Wyjdzie za mnie. Wyjdź za mnie, Anesław, wyjdź za mnie.
Nie, Ben, nie wyjdę za ciebie.
Musisz za mnie wyjść.
Jezus, Rubin!
Ja nie mogę, ja nie mogę. Boże, to
Nie.
Musisz za mnie.
Jezus.
Ja! Muszę się powstrzymać. Nie mogę. Nie mogę. <laughs> Nie tą ruską. Nie, nie tą ruską. Nie, nie. Ja przepraszam, dobra, na kolana, na kolana, na kolana. Ej, o. <laughs> Ty jesteś. Ty jesteś.
Say bang bang.
Jarek Ogarek. 5 złotych. Cześć Chmielarz, jak tam poniedziałek mija? Bo u mnie totalna smutna buźka.
Ale po drugie drzewy!
Nie mam do kogo wrócić. Koncie 500 złotych po opłaceniu nikt nie odpowiada na CV 6.
Wow! Dawaj tą czwartą, dawaj tą czwartą! Co ty zrobiłaś? Co? O Oka! Ty jesteś chyba w prime, ty jesteś chyba w prime.
Wandalowski. 5 zł.
Powiedziałeś?
Powiedziałem, że idę nawet na kancelarię!
Zamknij mordę!
Co ty powiedziałeś?
Powiedziałem, że idę na kancelarię!
Zamknij mordę! Zamknij
Co ty powiedziałeś?
Powiedziałem, że idę nawet na kancelarię!
Zamknij mordę!
To ty zamknij mordę!
Nie! To ja powiedziałem, że idę na kancelarię! Nie!
Zamknij mordę!
To ty zamknij mordę!
To ty zamknij mordę! Bądź dobrym psem!
Be a good dog! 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 Be a good dog!
Jakoś będziemy wchodzić do środka czy coś?
Dobra, trzeba ich poddać, chodź. Czekaj, czekaj, bo przeszukuję.
W rogu są, w rogu są.
Wiem.
Chodźcie tu. Stój!
Poddaj się!
Nie, to ty się poddaj.
Jest dwóch, a ty jeden. Dwóch nas jest, poddaj się, poddaj się.
Ale jesteście otoczeni.
A może tym lukiem?
Nie potrafisz się poddać, to leżysz. Myślisz, że będziemy dyskutować.
No i ta, no i po co pogadać?
No cię chyba p***ało ostro. Oj!
I co ty robisz, wariat?
Ja pierdolę!
Dawaj tą czwartą, dawaj tą czwartą! Co ty zrobisz?